Siemanko, kolejne zamówienie ze sklepu Drift Paradise do mojego Yokomo SD3.0 i nie tylko, ale jest to przedostatnie zamówienie. Mam jeszcze w planach jedno zamówienie do Yokomo SD3.0 zamówić, ale czekam na dostępność części. Brakowało mi następujących rzeczy. Mocowanie jest, myślałem, że to odrukowane będzie ok, ale no niestety przemieszcza się troszeczkę i nie pasuje mi to. A zauważyłem, że to mocowanie jest całkiem spoko, bo można z nim tak samo dość wysoko wyjść i będą mi te kabelki przylutowane fajnie pasowały, więc poszedłem w tym kierunku. No i coś na próbę wziąłem. Powiem Wam tak, no marzą mi się zamontować te aluminiowe tarcze do mojego podwozia. Są do RDX-a. Mam nadzieję, że tutaj do niby brata bliźniaka SD będą pasowały. Zobaczymy, zaraz wszystko się okaże, bo naprawdę zyska to podwozie bardzo na uroku. Śruby rzymskie troszeczkę dłuższe, żeby układ kierowniczy był troszkę więcej nakręcony na ten gwincik, żeby to lepiej się trzymało. Dwa ataki 17-16T, żeby zejść troszeczkę z obrotów silnika. No i łożyska zapasowe i parę alufelg do moich modeli, żeby na przednie koła dać te białe alufelgi, bo ten model całkowicie inaczej się prezentuje. Widać to koło, jak się toczy, a te czarne tak się za ładnie nie prezentują. No i coś, co zamówiłem zupełnie przez przypadek. Zobaczcie, zamówiłem alufelgi. Nie wiem, do czego są za bardzo. Chyba trzeba będzie kupić jakiś model pod to. Może wiecie, do czego to będzie pasowało? Jakby ktoś chciał, to dajcie znać. Oczywiście gifciki od sklepu Drift Paradise. Nawet opaskę dostałem, jeszcze takiej nie mam do kolekcji, więc no zabieram się za składanko, bo mam nadzieję, że będzie to pasowało. Oby, bo inaczej to mój plan legnie w gruzach. Pozdrawiam serdecznie, elo.